Siema ponownie, siemaneczko ludzie i zwierzęta oraz ty malutki hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Dzisiaj chciałbym w ogóle wypróbować, ty, czy to co kupiłem ma sens, czy w ogóle ta farba i te naklejki się zdzierają. E, zaraz zobaczymy, może tym razem dam tutaj jakoś. Tutaj myślę, że będzie ok. Idę po te rzeczy. Na razie tylko trochę tutaj sobie tak oczyszczę z kurzu. Na mokro, teraz na sucho. Teraz zobaczymy, czy to schodzi. Mam takie trzy, zobaczymy, który jest najsilniejszy, albo który jest do czego. Ten czarny mi się wydaje bardzo łagodny. A chyba ten jest najmocniejszy. Coś idzie. Zobaczmy papier. Papier dużo lepszy. Dużo kleju zostaje. Okej, dużo mi to już ułatwiło. Trochę farby zejdzie. Ja to robię tak z grubsza, bo na to i tak pójdzie farba biała i naklejki, więc one trochę wyrównają, jak są jakieś nierówności po rdzy na przykład. Stwierdziłem, że całą naklejkę nie zajmuję, bo to nie ma sensu, bo go na razie przygotowuję do malowania. O! W końcu. Dobra, odkręcimy jeszcze koła. Nie mam klucza. Ale z tej strony chyba nie. W sumie jeszcze błotniki możemy dzisiaj odkręcić. Kurde. Ale tu to chyba można... Tak. A tu już będzie szybciej. Okej. Okay. Ciągle się zastanawiam, czy tarczówki nie zrobić, czy te, które są. Dobra. Na dzisiaj tyle. Ręce robotnika. Dzięki, że mogłem się wygadać. Dzięki, że mnie wysłaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro o tej samej porze osiemnastej. Był z wami Aduś. Trzymajcie się, cześć.